Witam. W tym odcinku będzie tani zestaw car audio, że tak powiem. Znowu wracają tanie rozwiązania. Po co zapłacić takie drogie faczane wzmacniacze, to trochę trzeba zapłacić. A jak można sobie zrobić coś domowym sposobem. Tu mam taki zwykły domowy wzmacniacz. To jest A120 Creative. No, kiedyś używałem dwa takie mam. Jeden w shopie, jeden sobie tak leży teraz. To myślę, że go wykorzystam. Oczywiście on jest po 220. Jest, a raczej był, bo już zasilacz wypierdzieliłem z niego. I pójdzie prąd stały bezpośrednio na kabelkach. No i będzie można tak, albo pod baterię podłączyć, bo to 10,9 dało zasilacz, a jak troszkę więcej ma, to myślę, że to się nic nie stanie. Tam myślę do 16 niby na kondensatorach jest. To podłączymy. Taką bateryjkę mam, co kiedyś robiłem. Zobaczmy, czy to w ogóle zagra. Podłączymy zasilanie. No, może tak damy. Bezpośrednio. Się zaiskrzyło. To powinno być tu włączone, włączone. No i diody zapomniałem podłączyć. Dobra, nieważne. Dajmy muzykę jakąś. Może troszkę głośniej. Gra. No sam subwoofer jest, dlatego tak nie za głośno. Ale oczywiście głośniczki też pójdą. Są przygotowane. Ewentualnie mogę większy jeszcze podłączyć. Zobaczę, jak będzie grało to. Jeszcze jedną rzecz dorobiłem, takie gniazdo pod subwoofer drugi. Będę chciał, to sobie podłączę, jak nie, to sobie odłączę.
Ciekawość od lat. W telewizji to samo nie robi mi Same złe wiadomości i kicz. Obojętnie na przyszłość, uczucie.
Skończyłem projekcik, trochę zmieniłem. Tamten subwoofer wywaliłem, zostawiłem tylko ten jeden. Tamten gdzieś harczał. Głośniczki zamontowałem do półeczki. Chciałem gdzie indziej, ale tam miejsca nie ma jednak. Mogą być tu. No może jakiejś mocy dużej nie ma, wiadomo. Co to za jakiś taki sterowniczek biedny. Ale wystarczy. Subwoofer też nie za duży. Mogłem coś większego włożyć, mam tam jeszcze nie spłonął taki subwoofer, inaczej działa. Duży, to mógłbym ten duży dać zestaw, ale wystarczy do autka małego. Idę właśnie montować do auta. Zamontowałem do auta. Tak to wygląda. Tu fajną taką tą kupiłem. Organizer. Tu jest subwoofer, głośniczki. Po zamknięciu tak. Myślę, że całkiem fajnie. A tu mam kabelek do podłączenia, tylko nie wziąłem czego. Drugiego telefonu nie mam co podłączyć. Zobaczcie, jak to gra. A tym nagrywam.
And everything we did was everything to me. No one else but you could take that beast inside the both of us. They're letting us out now, you know they chained us just because. Oh, oh, so why don't we?
Ta A120 jeszcze ma takie coś fajnego, że jak po prostu nie odtwarza się muzyki, to się wyłączy samo. Jak się wyciągnie wtyk na przykład. To jest fajne, bo nie muszę tam chodzić, nie wiem, przyciskiem wyłączyć czy coś, czy podciągnąć tu przycisk bliżej, kombinować. Po prostu wyciągam i tyle. Później wkładam sobie do telefonu i muzyczka gra.
Jak słychać, fajnie gra. No może jakby radyjko było jakieś firmowe, a nie chińskie, to było jeszcze lepiej. No ale głośniczki z tyłu robią też robotę. Oczywiście można było bezpośrednio do radia podłączyć, a nie do wzmacniacza, ale też są jakieś plusy tego, że tak podłączone. Można bardziej słuchać na postoju. Bo tak to różnie bywa. Już raz kiedyś miałem, że sobie splątałem auto, słuchałem i gdzieś mi wyładowało akumulator. Czyli też są takie plusy i minusy. A i tak słucham na kablu, chociaż widzę, że Bluetooth on ma radio, a nawet nie używałem nigdy. Sprawdzę z ciekawości. No dobra, to było tyle w tym odcinku, takie trochę inna tematyka. Ale lubię takie jakieś takie kombinowane, tanie rozwiązania. Może ktoś się zainspiruje czymś podobnym. To było na tyle. Dzięki za uwagę. Do następnego, trzymajcie się, cześć.